Dzień dobry. W tym przykładzie chciałbym pokazać zastosowanie linii trendu. Jest to przykład opisany w skrypcie, a dotyczy ustalania przebiegu zależności pomiędzy lepkością zawiesiny i temperaturą. Ten przykład w pewien sposób został zaczerpnięty z problemu, jaki napotykają studenci podczas projektowania prasy filtracyjnej. Problem wygląda w ten sposób, że mamy doświadczalną zależność pomiędzy lepkością zawiesiny i temperaturą, przy czym lepkość została oznaczona w jednostkach centypoise, natomiast temperatura w stopniach Celsjusza. I zadanie polega na tym, żeby znaleźć parametry równania pokazanego tutaj obok, po prawej stronie, czyli forma jest następująca: logarytm z lepkości to jest stała a plus b przez t, gdzie wymagane jednostki lepkości to jest pascal razy sekunda i jednostka temperatury to Kelvin. No więc pierwsza rzecz, jaką należałoby zrobić, to jest kwestia zamiany tych jednostek. No o ile w przypadku temperatury nie jest to problem, o tyle może to być pewna zagadka w przypadku lepkości, ponieważ w dzisiejszych czasach już centypłazy nie są spotykane. Jest to jednostka pochodząca z systemu CGS, czyli praktycznie już nieużywanego, ale przeliczenie jest dosyć proste. Dobrze, więc ja sobie wstawię najpierw tutaj nagłówek temperatura T wyrażona w kelwinach i lepkość zawiesiny, niech ona się nazywa właśnie eta, tak jak chce tutaj ta postać równania, i wyrażona w paskalach razy sekunda ma być. Dobrze, więc zamieniam temperaturę, więc wstawiam odpowiednią formułę, czyli wstawiam, że to jest zawartość komórki B1 plus 273,15 i kopiuję tę formułę do pozostałych kolumn. Natomiast jeżeli chodzi o przeliczenie lepkości, to zależność między centypłazami a pascal razy sekunda jest taka, że należy centypłazy podzielić przez 1000, więc wstawiam wartość wyrażoną w centypłazach i dzielę ją dodatkowo przez 1000.
I kopiuję tę formułę do pozostałych kolumn. No dobrze, no mamy zamienione jednostki i teraz taka postać równania byłaby nam potrzebna, więc można spróbować wstępnie narysować te dane, więc ja zaznaczam je i rysuję wykres dla tych danych, punktowy powiedzmy. Mam tutaj u dołu temperaturę w kelwinach, tutaj mam lepkość wyrażoną w paskalach razy sekunda, jest pewnego rodzaju zależność. No i teraz jeżeli chcielibyśmy tutaj dodać linię trendu, to do wyboru mamy tutaj szereg różnych opcji linii trendu, no ale jak się okaże, to żadna z tych opcji nie odpowiada nam. Moglibyśmy wybrać na przykład postać wykładniczą i wyświetlić równanie na wykresie, no ale tutaj widzimy, że nie jest to postać równania, która nas interesuje. To samo jakbyśmy spróbowali postać nie wykładniczą, tylko potęgową, więc ja spróbuję zmodyfikować tą linię trendu, czyli wybieram postać potęgową, no to znowu mamy inną postać, ale znowu to nie jest taka, jakby nas interesowała, bo tu jest wartość stała razy jakaś zmienna x-owa do jakiejś tam potęgi. No i co wtedy? No mamy tutaj, Excel oferuje niestety ograniczoną liczbę tych opcji, postaci funkcyjnych linii trendu, w związku z czym należy sobie poradzić w inny sposób. Mianowicie, jak się przyjrzymy tej postaci równania, której poszukujemy, to okazuje się, że jeżeli przyjęlibyśmy, że logarytm z lepkości to jest zmienna y, natomiast odwrotność temperatury to jest zmienna x, to tak naprawdę poszukujemy stałych równania liniowego, czyli postaci równania liniowego. No ale zanim użyjemy takiego podejścia, należałoby oczywiście zamienić lepkość na logarytm tej lepkości, a temperaturę na jej odwrotność. Więc ja tutaj wstawię odpowiednie nagłówki i zapiszę, że moim x będzie 1 przez t, jednostka będzie 1 przez Kelvin, natomiast moim y będzie logarytm naturalny z lepkości, więc wstawię symbol eta, No i oczywiście znika w tym momencie jednostka, czyli bez jednostki mamy logarytm z lepkości. No i odpowiednie przeliczenia wykonam, więc obliczam odwrotność temperatury, czyli wstawiam, że to jest 1 przez, wskazuję temperaturę, no i formułę kopiuję do pozostałych kolumn. Natomiast logarytm z lepkości obliczam w ten sposób. Tak, i kopiuję również do pozostałych kolumn. No mam odpowiednią zależność, no to nie pozostaje nic innego jak wstawić odpowiedni wykres. Więc znowu wybieram wykres punktowy. Zaznaczam odpowiednie dane. Jako nazwę serii wstawię lepkość. Jako X to jest odwrotność temperatury wskazuję, a jako Y logarytm z lepkości. OK. No i mamy odpowiednią zależność. No można by było tutaj jeszcze zmodyfikować ten wykres w ten sposób, że oś przesunąć na dół wykresu, więc edytuję oś pionową, dwa razy klikam w oś pionową i zmieniam przecięcie z osią poziomą na jakąś konkretną wartość osi, czyli minus 2,5 na przykład. Zamykam. Dobrze. No mam zależność, ona praktycznie jest prostoliniowa, więc teraz dodaję linię trendu. Prawym klawiszem klikam na jeden z punktów, wybieram dodaj linię trendu. Interesuje mnie zależność liniowa. Dodatkowo jeszcze zaznaczam wyświetlanie równania na wykresie i wyświetlenie współczynnika determinacji. No i mam obie te rzeczy na wykresie w tym momencie. No i w zasadzie jest rozwiązane zadanie. No, R kwadrat potwierdza, że jest to praktycznie zależność prostoliniowa, natomiast poszukiwane wartości, czyli stała A, to jest nic innego jak wyraz wolny tej zależności, czyli minus 6, 0,5 i tak dalej. Natomiast B, czyli współczynnik kierunkowy, to jest 1329,5. No, można jeszcze zadać pytanie, czy w jakiś sposób można wyliczyć, czy uzyskać wartości niezależnie w jakiejś komórce. Chodzi mi o parametry tego równania. Oczywiście, że tak i zrobimy to. Więc zapiszę tutaj nagłówek stała A, a tutaj stała B.
Stałą A można wyznaczyć w ten sposób, że użyjemy formuły następującej. Wśród formuł można taką znaleźć, mianowicie jest to formuła statystyczna nazywana odcięta. Żeby ją wstawić, trzeba podać wartości y i x dla zależności prostoliniowej, więc ja wskazuję tutaj serię y. To jest mój logarytm z lepkości, natomiast x jest odwrotność temperatury. Daję OK. No i mam wynik. Ta stała A, ona się oczywiście tutaj zgadza z tym, co wcześniej uzyskaliśmy dla linii trendu. Natomiast jeżeli chodzi o stałą B, czyli współczynnik kierunkowy tej prostej, to wybieramy polecenie, wybieramy formułę, która się nazywa nachylenie. Ona znowu wymaga podania zakresu Y i zakresu X. Obie te serie argumentów podajemy. OK. No i mamy gotowy wynik. No i to jest cały problem. W ten sposób uzyskaliśmy postać zależności pomiędzy logarytmem lepkości zawiesiny wyrażonym w paskalach razy sekunda w zależności od temperatury wyrażonej w kelwinach. Oczywiście jeżeli nastąpiłyby jakieś zmiany, jeżeli chodzi o zmierzone wartości eksperymentalne, na przykład lepkość zawiesiny w 60 stopniach okazałaby się inna, na przykład 125 centypłazów, to oczywiście cały arkusz tutaj działa i zmiany automatycznie będą wprowadzone już po zamianie tej jednej zmierzonej wartości. To wszystko, dziękuję za uwagę.